Kiedy chodzę po tym świecie, po naszym kościele, to widzę mnóstwo ludzi, którzy niechętnie przyznaliby się do Jezusa, którzy nie są zaangażowani w życie kościoła, którzy być może nawet w niektórych albo w wielu kwestiach są przeciwko nauczaniu kościoła, a jednocześnie w ich domach dokonują się naprawdę wielkie cuda. Z Ewangelii, według świętego Marka. Apostoł Jan rzekł do Jezusa: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, jak w Twoje imię wyrzucał złe duchy, i zaczęliśmy mu zabraniać, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus odrzekł: Przestańcie zabraniać mu, bo nikt, kto uczyni cud w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego, że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. A kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu lepiej byłoby kamień młyński uwiązać u szyi i wrzucić go w morze. Jeśli zatem Twoja ręka jest dla ciebie powodem do grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie ułomnym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła w ogień nieugaszony. Jeśli Twoja noga jest dla Ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla Ciebie chromym wejść do życia, niż z dwiema nogami być wrzuconym do piekła. Jeśli Twoje oko jest dla Ciebie powodem do grzechu, wyłup je. Lepiej jest dla Ciebie jednookim wejść do Królestwa Bożego, niż z dwoigiem oczu być wrzuconym do piekła, gdzie robak ich nie ginie i ogień nie gaśnie. Bardzo szczególna i niezbyt łatwa jest Ewangelia na 26 niedzielę, zwykłą w ciągu roku. Święty Jan mówi: Widzieliśmy kogoś, kto nie jest Twoim uczniem, nie chodzi z nami, a czyni cuda. Czy powinniśmy mu zabronić, czy też może pozwolić? Jezus mówi: Nie zabraniajcie, bo jeżeli ktoś czyni cuda w mojej imię, to znaczy, że jest po naszej stronie, nie może być w nim zła. Ja myślę, że. Bardzo łatwo znaleźć nawiązanie do tej Ewangelii w życiu współczesnym. Kiedy chodzę po tym świecie, po naszym kościele, to widzę mnóstwo ludzi, którzy niechętnie przyznaliby się do Jezusa, którzy nie są zaangażowani w życie kościoła, którzy być może nawet w niektórych albo w wielu kwestiach są przeciwko nauczaniu kościoła, a jednocześnie w ich domach dokonują się naprawdę wielkie cuda. Chociażby cud wychowywania dzieci, troski o osoby starsze czy chore. W ich życiu dokonuje się wielki cud miłości bliźniego, cud szacunku i troski o tych, którzy cierpią i chorują. Widzę ludzi, którzy nie powiedzieliby o sobie: Jestem godliwym chrześcijaninem, ale mówią: chcę służyć drugiemu, chcę kochać, chcę oddawać swoje życie, także życie zawodowe. Dla dobra ludzi. To są te cuda w imię Jezusa, bez powoływania się na Jezusa, bo, bo przecież to Jezus jest ostatecznie źródłem każdego dobra. I byłoby chyba wielkim błędem nie dostrzegać, nie zauważać tych codziennych świętych osób, które nigdy nie będą kanonizowane, bo na przykład są w związkach nieuregulowanych, albo są w sytuacji, w której. Otwarcie i jawnie mówią, że dystansują się do Kościoła, być może nawet do Ewangelii, a jednocześnie widzimy, ile mają w sobie troski, miłości, szacunku do drugiego człowieka. I to powinno nami wstrząsnąć. Nie zabraniajcie, jeżeli ktoś działa jak Chrystus, to znaczy, że y, czerpie swoją siłę z Chrystusa, nawet jeżeli on sam o tym nie wie. Takie rozważania na niedzielę, co oczywiście nie znaczy, że mamy teraz zrezygnować z wyznawania Jezusa Chrystusa. Każdy, kto chce naprawdę pięknie żyć, wie, że to piękno prowadzi nas ku odkryciu, że Chrystus jest naszym Panem i że w nim jest źródło wszelkiego dobra, które dokonuje się w naszym życiu. Na cały kolejny tydzień z całego serca błogosławiony. Podobał Ci się ten komentarz? Polub go. Zostaw komentarz, zasubskrybuj nasz kanał, udostępnij. Twoje działanie przyczyni się do siania Słowa Bożego dla kolejnych osób, które tego potrzebują.